Codzienny podcast ze Słowem Bożym. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus zobaczył celnika imieniem Lewi siedzącego na komorze celnej. Rzekł do niego: pójdź za mną. On zostawił wszystko, wstał i z nim poszedł. Potem Lewi wydał dla niego wielkie przyjęcie u siebie w domu, a był spory tłum celników oraz innych ludzi, którzy zasiadali z nim do stołu. Na to szemrali faryzeusze i uczeni ich w piśmie, mówiąc do jego uczniów: dlaczego jecie i pijecie z celnikami i grzesznikami? Lecz Jezus im odpowiedział: nie potrzebują lekarza zdrowi, ale ci, którzy się źle mają. Nie przyszedłem powołać do nawrócenia sprawiedliwych, lecz grzeszników. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Kolejny dzień naszej drogi ku zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa, Wielki Post i znowu w tych dniach cały czas o jedzeniu i o piciu i o poście. Dzisiaj szemrają faryzeusze, dlaczego to jecie i pijecie z celnikami i grzesznikami. Zobaczcie, jak Bóg umie się cieszyć z tymi, którzy źle się mają. Jak Bóg od razu nie przychodzi z kazaniami, nie pokazuje palcem, ale po prostu jest tym człowiekiem, jest tym grzesznikiem i sprawia, by ten grzesznik poczuł się raz nareszcie człowiekiem, bo celnicy byli publicznymi grzesznikami, wszyscy ci pobożni pokazywali palcem, wykrzykiwali na nich, przekreślali. A to jest przepięknie, kiedy Jezus przychodzi i spotyka się w naszej słabości. Jezus, Bóg nie objawia się tam, gdzie jest nasza świętość. W sensie takim, bo i tak już jest świętość i jakby można powiedzieć, Boga tam nie potrzeba, ale najbardziej można Boga spotkać w naszej grzeszności. Nie bójmy się naszej słabości, nie bójmy się naszych grzechów. Kiedy mówię nie bójmy się, to nie znaczy, że mówię no okej, grzeszmy dalej i jest spoko. Nie, ale właśnie nie bójmy się tej naszej strony ciemnej, bo często od tej strony ciemnej uciekamy, usprawiedliwiamy się i całkiem jej nie przyjmujemy. To jest chyba najtrudniej w życiu duchowym przyjąć własną słabość i każdy z nas jest słaby. Można wierzyć, że jestem i sprawiedliwy, i mocnym duchem, ale wystarczy nawet jakąś na najgłupszą okazję, gdzieś ktoś cię skrytykuje, ktoś ci pokaże palcem i pada cała twoja świętość w mgnieniu oka się po prostu wali na kawałki. Wielki Post, który nas zaprasza do postu, do skupienia się nad sobą, do dotknięcia też swojej słabości, ale mówi też, nie bójmy się naszej słabości, bo właśnie Jezus Chrystus przyszedł po to, żeby nas zbawić, bo przecież wiedział, że my sami siebie nic nie potrafimy. Często mówimy, Boże, jak to przez moją słabość, przecież Jestem taki grzeszny, jak ty na mnie patrzysz, czy w ogóle chcesz, czy w ogóle mnie kochasz, czy w ogóle mi pomagasz w tej mojej grzeszności? Pewnie, że tak. Gdybyśmy byli silni, gdybyśmy byli naprawdę, gdybyśmy mogli swoimi siłami zdobyć świętość, być ludźmi szlachetnymi, sprawiedliwymi, dobrymi, to po co nam potrzebny jest Pan Bóg? Boga właśnie się spotyka tam, gdzie jest nasz grzech. Dlaczego? Bo tam się spotyka z Jego miłosierdziem, tam się spotyka z Jego miłością. I to jest piękna moc chrześcijaństwa. Zamiast patrzenia wpatrywanie się w swoją słabość i widzenie tam grzechu i śmierci i w ogóle żadnej, nie dając sobie żadnej szansy, Bóg tam właśnie się objawia dla nas wszystkich. Czym bardziej przyjmujesz swoją słabość, czym bardziej godzi się na to, że nie jesteś supermanem, że nie jesteś supermamą, superżoną, supermężem, superkobietą, supermężczyzną, godzi się na swoje zmęczenie, godzi się na swoje upadki, to tym bardziej będziesz rozumiał, że jesteś kochany przez Pana Boga, tym bardziej będziesz rozumiał, że Bóg kocha cię takiego, jakim jesteś i chce po prostu, żebyś ty się ucieszył Jego obecnością. Jezus, kiedy podchodzi dzisiaj do celnika Lewiego, nie pyta o niego, o jego nic, nie pyta, czy chce się nawrócić, w ogóle, czy to rozumiesz, co ty robisz, jakie jest twoje życie. Po prostu mówi, pójdź za mną. Pójdź za mną i zobaczcie, właśnie wtedy, kiedy Lewi zrozumiał, że ktoś do niego przychodzi i patrzy na niego z miłością, powstaje i chce się cieszyć. Właśnie prawdziwa wiara prowadzi nas do takiej radości, z tego, że tak, nigdy nie będziemy ludźmi idealnymi, ale z czego płynie radość? Że Pan Bóg przychodzi do mnie i chce być ze mną. Jak tu się nie cieszyć? Jak tu się nie radować, nawet w moich słabościach, w moich upadkach? Bóg objawia się w moim życiu i kocha mnie takiego, jakim jestem. I dopiero wtedy zaczyna się powolne, powolne nawrócenie. Ale faryzeusze w dzisiejszej Ewangelii narzekają. Zobaczcie, żyją według wszystkich reguł, wszystko przestrzegają, ale jednak nie potrafią się cieszyć. Nie potrafią się cieszyć, jak widzą, jak inni się cieszą, to że zaczynają szemrać, zaczynają osądzać i po prostu nie są ludźmi spokojnymi. Dlaczego? Bo chcą przed Bogiem pokazać się jako idealni. Chcą przynieść do Pana Boga właśnie swoje dary, swoich dobrych czynów i powiedzieć: widzisz, Panie Boże, zarobiłem, teraz możesz mnie kochać. Ale przecież nigdy nie zarobisz. I taka religijność będzie tylko i wyłącznie ciężarem. Wielki Post to jest dobry moment, by w naszych słabościach, w naszych grzechach spotkać się z Bogiem. Nie bój się swoich słabości, ale pamiętaj, że Bóg tam już na ciebie czeka, by obdarzyć cię swoim miłosierdziem i swoją miłością. Dobrej soboty dla was wszystkich życzę. Niech wszystkich was Pan Bóg błogosławi. Z Panem Bogiem.